Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Dzisiaj taki filmik o moich perfumach. W sumie nie bardzo o moich perfumach, bo nie będę Wam opowiadała tutaj, jakie one są fajne, jakie są super i czy warto poszczególne perfumy, które mam kupić, czy nie warto. Zupełnie nie ten deseń. Tylko bardziej skupię się na tym, jaką ja mam metodę zakupu perfum. No bo nie oszukujmy się, nie jest to jakby mały wydatek. I jak ja się do tego przygotowuję i czy w ogóle się przygotowuję. No i właśnie chciałam o tym z Wami porozmawiać z punktu widzenia właśnie budżetowego, finansowego, jak nie stracić głowy. Tutaj jakby mam właśnie kilka takich zasad, którymi się kieruję. No i może komuś z Was się przyda. Też jakby pokażę Wam rzeczywiście no, moje perfumy, widzicie je zresztą tutaj przede mną, przed Wami, <laughs> przepraszam. Ale jakby no, zauważyłam, że jest jakieś zapotrzebowanie takie teraz aktualnie, że, że dziewczyny szukają swojego wymarzonego, idealnego zapachu. Tak jak mówię, to nie będzie filmik o polecajkach, ale właśnie taki o, o zasadach moich dotyczących właśnie zakupu perfum. Tak więc zapraszam serdecznie. No i tak, jeżeli mam, jeżeli zaczniemy, to możemy zacząć od tego, że w jaki sposób ja w ogóle szukam i w jaki sposób czerpię inspiracje dotyczące tego, jaki finalnie zapach kupię. No nie ukrywam, że ja nie mam jakby takiej tendencji do łażenia po galeriach, obsikiwania się tym wszystkim, co jest, sprawdzania, jak to się ma na moim ciele, bo tak naprawdę uważam, że teoretycznie i tak kupujemy kota w worku, zwłaszcza my kobiety mamy taki, no, nasze ciało się zmienia w ciągu miesiąca, tak? I perfumy, które są jakby, no już mają konkretną cenę z reguły, są też jakby złożonymi kompozycjami, więc one inaczej pachną i w różne pory roku, i inaczej pachną na, na naszym ciele, kiedy, nie wiem, na przykład mamy menstruację, a inaczej pachną na przykład, kiedy, nie wiem, jesteśmy w jakimś pomieszczeniu klimatyzowanym, więc na tym jakby nad tym nie zapanujemy, tak? W związku z tym, nie wiem, to jak tam niektóre influencerki mówią, że trzeba iść do galerii, porobić sobie próbniki, pochodzić. U mnie się to zupełnie nie sprawdza, dla mnie to jest marnowanie czasu, zwłaszcza że zawsze jesteśmy jakby podatne na marketing, więc jak już jesteśmy w tej galerii, to zawsze za, naszą głowę zajmie coś, co generalnie nie powinno.
I, i jakby osiągamy no, nie, nie to, co, co zamierzałyśmy, tak? W związku z tym, cóż, no ja szukam inspiracji ogólnie na YouTubie, też czasami jakieś polecajki, ale nie zawsze, bo szczerze powiedziawszy, moje koleżanki preferują raczej tańsze zapachy, nie przywiązują do tego uwagi, lubią ładnie pachnieć, ale niekoniecznie pachnieć perfumami za kilkaset złotych, tak? I jak najbardziej jest to ok, natomiast no, w, ja jakby no, mam, mam takie poczucie posiadania tego rodzaju produktów w takiej, a nie innej cenie, dlatego też jakby no, przygotowuję się w taki, a nie inny sposób, znaczy no muszę się przygotować do tego zakupu, no bo inaczej to bym nie ujechała. No ale właśnie, no dobrze, no to jeżeli mamy już to, w jaki sposób się przygotowuję, czyli tak naprawdę generalnie to też fakt faktem nie wygląda tak, że patrzę na recenzję jakiejś influencerki, ale po prostu czasami lubię sobie obejrzeć filmiki, co w trawie piszczy, tak? I od razu Wam mówię, że pierwsza z takich moich zasad w sumie, jeżeli chodzi o to przygotowanie do zakupu, to jest to, że ja nie kupuję nowości. Raczej staram się no, zaglądać bardziej głębiej, jeżeli chodzi o, o jakiś taki rynek perfumiarski, czyli kupuję takie klasyki, które już od bardzo, bardzo dawna są na rynku polskim czy na rynku światowym. I, i tak, tak to wygląda, jeżeli chodzi o przygotowanie. Jeżeli chodzi o miejsca, w jakich kupuję perfumy, to to nie są drogerie stacjonarne, bo powiem Wam, znaczy takie, które się mieszczą, wiecie, w jakichś tam wielkich galeriach handlowych i tak dalej, bo powiem Wam, że ilość światła i w ogóle ilość dotyków tych wszystkich ludzi skutecznie zniechęca mnie do zakupu, więc wolę generalnie, nie wiem, drogerie internetowe. Um, bardzo często kupowałam na Notino, kupowałam w Empiku, ale oczywiście nie w Empiku w sensie od jakiegoś tam sprzedawcy krzak, tylko, no bo Empik umożliwia na swojej stronie sprzedawanie produktów przez inne podmioty. Natomiast ja sobie zawsze odfiltrowywałam to i po prostu um, szukałam takich produktów, takich perfum, które, które sprzedaje Empik bezpośrednio. Um, więc tak, um, powiem Wam, że ja też jakby nie chcę się rozkminiać nad oryginalnością tych perfum, bo też uważam, że nie mamy jako konsumenci na to wpływu, tak? Czy coś jest oryginalne, czy nie jest oryginalne. Nie natrafimy za tym tak naprawdę, bo no, ja rozumiem, że ludzie mają różne przekonania, Ale uważam, że no, teraz jest tyle różnych podrób, że nie zdziwiłabym się, gdyby te perfumy też były podróbami, nawet za taką cenę, za którą je kupiłam. Tak więc jakby nie jest, uważam, że jest to poza moim zasięgiem i nie mam zamiaru sobie, że tak powiem, psuć tym głowy. Natomiast rzeczywiście szukam takiej adnotacji przy sprzedaży danego produktu, że po prostu sprzedawca informuje, że produkt jest oryginalny, po prostu. I jakby tutaj e, wtedy no, uważam, że no jest to, jest to pewnego rodzaju wyznacznik też obligujący sprzedawcę do tego, że w razie gdyby produkt nie był oryginalny, no to jakby można by było wejść na procedurę prawną dotyczącą reklamacji tego produktu, tak? Natomiast powiem szczerze, że mi no w sumie tylko raz się zdarzyło, że miałam jakieś takie podejrzenia co do produktu, którego kupiłam i co ciekawe, to był produkt z popularnej drogerii, um, kupiony no właśnie stacjonarnie. Natomiast ogólnie z zakupu praktycznie zawsze jestem zadowolona, um, jeżeli kupuję właśnie przez internet, nie ma z tym żadnego problemu. No ale dobrze. Następnie kolejna z moich zasad, jeżeli chodzi o zakup perfum, to jest taka, że ja narzucam samej sobie, że nie mogę posiadać w danym momencie więcej niż dziesięć flakonów. Tutaj widzicie, że mam sześć flakonów, natomiast mam jeszcze dwa poza miejscem mojego zamieszkania. Tymi flakonami po prostu aktualnie psikam się do pracy. Natomiast rzeczywiście pilnuję tego i pilnuję, żeby nie stracić głowy, bo nim się człowiek obejrzy z tych flakonów dziesięć może się zrobić dwadzieścia, więc nie, absolutnie nie przekraczam dziesięciu sztuk. Uważam, że to jest taka jak dla mnie i dla mojej mamy rozsądna ilość, ponieważ z tych perfum również korzysta moja mama, więc jak najbardziej jest to do zużycia i, i też jakby te perfumy nie, nie stoją nie wiadomo jaki szmat czasu, tak? Poza tym również taka kolej, kolejna taka zasada, którą się kieruję, to jest um, pojemność. To znaczy ja kupuję perfumy, bo wiem, że nie każda kobieta tak robi, natomiast dla mnie jakby ważna jest zawartość perfum. Natomiast nie opakowanie. Wiem, że na przykład są kobiety, które cenią sobie bardzo opakowanie, żeby na przykład produkt się ładnie prezentował na toaletce. Ja swoich perfum nie trzymam na toaletce, tak naprawdę trzymam je zamknięte w oryginalnych kartonikach, żeby nie dochodziło do nich słońce. Trzymam je zamknięte w szafce. Nie muszę ich oglądać, jeżeli chodzi o flakony, nie, nie mam takiego poczucia estetyki.
Natomiast chodzi mi o zawartość, dlatego też kiedy kupuję perfumy, wybieram jak największą pojemność tych perfum. Tutaj widzicie, że wyjątek od tej reguły na przykład stanowią te perfumy, bo po, po prostu wtedy, kiedy je kupowałam, nie było dostępnych w internecie większych tych perfum, więc musiałam się zadowolić tymi. No i tak, kolejna taka zasada. Aha, tak jak już wspominałam, nie kupuję nowości. I też jakby przejechałam się na perfumach, na flankerach. To znaczy miałam taki, taki, taką potrzebę i też właśnie to jest jeden z zapachów, który mi psikam, którym właśnie teraz się psikam do pracy. Um, który zakładam do pracy, chyba powinnam powiedzieć, bo perfumy nosimy, nie? Um, więc um, to są perfumy Calvina Kleina Euphoria i jakby flankery tych perfum to jest Euphoria Deep i Euphoria Endless. I powiem Wam, że miałam obydwa te zapachy i nie byłam z nich zadowolona. I właśnie teraz mam tą Euphoria Endless. Ona co prawda jest ok na lato, e, chociaż <laughs> powiem Wam, że ja nie jestem z nich zadowolona, ale dostaję bardzo dużo komplementów, jeżeli chodzi o te perfumy. No i no nie wiem, ale uważam, wiem, że to może zabrzmi snobistycznie, ale chyba bardziej ważne jest dla mnie to, żebym ja była zadowolona, a nie ktoś, kto mnie wącha. To też właśnie jakby podważa tą zasadę, że dobrze dobrane perfumy to są dobrane perfumy w ten sposób, żeby ich nie czuć. <laughs> No, no u mnie rzeczywiście ta reguła to jest zupełnie odwrotność. Ja lubię siebie czuć i uważam, że nie po to kupuję perfumy w takiej cenie, żeby po prostu ich nie czuć i się z nimi dobrze komponować. Wolę być nieskomponowana, a je czuć i przynajmniej mieć świadomość tego, że mam dobry zakup, niż po prostu, nie wiem, zbierać komplementy od innych osób, że ładnie pachnę. Wiem, jestem dziwna, no ale tak bywa czasami. No i to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o, o zakup perfum. Um, oczywiście mam listę zapachów, które chcę sobie kupić, um, ale nie jest to duża lista. Zawsze po prostu raczej nie zbieram długo informacji, nie zastanawiam się nad tym. Um, tak jak um, wspomniałam, no jakby nie jest dla mnie, no nie wiem, ja może mam takie szczęście, że po prostu y, kupuję perfumy, y, tak wiecie, nie, nie zastanawiając się i po prostu nie z drogerii internetowej. Um, no ale tak, um, tak już jest, tak mi się trafia i mam nadzieję, że tak będzie się trafiało. Um, ale fakt faktem, wiecie, jeżeli kupujecie jakościowy produkt, to No, musicie zdać sobie sprawę z tego, że te perfumy też jakby rządzą się swoimi prawami, bo na przykład tutaj mamy perfumy marki Versace. To jest ten najciemniejszy kryształ ze wszystkich kryształów i powiem Wam, że nie wiem, co jest grane z tymi perfumami, ja je uwielbiam, ale ja ich nie mogę nosić wtedy, kiedy mam okres, bo boli mnie głowa. I testowałam już to tyle razy, że no nie wiem, co jest grane, naprawdę. Tak samo na przykład te perfumy, nie wolno, nie mogę ich nosić, uwielbiam je, ale uwielbiam je zimą. Natomiast nie mogę ich nosić latem, bo po prostu moje ciało komponuje się z tymi perfumami, przepraszam najmocniej, z tymi perfumami w ten sposób, że no śmierdzi ode mnie sikami. <laughs> Wiem, że to jest, zabrzmi dziwnie, ale natomiast zimą one pachną przepięknie po prostu. Tak więc tak, no mam nadzieję, że chociaż trochę Wam pomogłam. Naprawdę uważam, że warto kupować. Oj, teraz tego nie zamknę. Nie będę Wam tutaj teraz szeleścić, hałasować. Mam nadzieję, że pomogłam Wam chociaż trochę w podejmowaniu decyzji właśnie. Zachęcam rzeczywiście do tego, żeby kupować perfumy jakościowe, jakościowe zapachy, chociażby z tego względu, że one po prostu się bardzo długo trzymają. Ja na przykład nie lubię rea- reaplikować sobie produktu na moje ciało, po prostu kiedy już się czymś psikam, to to ma co najmniej dwanaście godzin wytrzymać w mojej pracy. Jest to praktycznie niemożliwe, nie ukrywam, ale no jeżeli chodzi na przykład o ubrania, no to, to pachnie nawet kilka dni. Nawet jak, jak sięgam po sezonowe rzeczy, zmieniam garderobę, to, to szaliki czy tam jakieś inne właśnie ubrania, po prostu jeszcze gdzieś tam nutkę jakąś czuć takiego zapachu, więc to się w pewien sposób zwraca. No i, i tak, ale wiecie, no to jest tylko zapach, tak? To, to nie jest nic, co jest niezbędne do życia, więc tak. No i to by było na tyle. Jeszcze tutaj, jeżeli spytałybyście się o marki, ja nie mam swojej ulubionej marki. Moja mama ma ulubioną markę Lalique. To jest marka perfumiarska francuska i co ciekawe, te perfumy nie są aż takie drogie. Jej ulubieniec to Ametyst, to jest po prostu coś niebywałego, bo to pachnie po prostu jeżyną. Ma już, zobaczcie, ile ma tych perfum, nie wiem, czy to widać, ma na samym, na samym dole. Ja też je lubiłam, ale już mi przeszło, powiem Wam.
Em, więc pewnie zakupię je ponownie, zobaczymy. Em, natomiast z takich mm, jakby mm, nieoczywistych perfum, bardzo ciekawych zapachów są na przykład perfumy marki Givenchy. Em, I powiem Wam, że o, to, to jest w ogóle sztos, one pachną poziomką, e, mimo iż poziomki w składzie nie mają. Em, więc bardzo, bardzo fajne, a te już są najfajniejsze, tylko że to jest chyba tester jakiś. Em, nie wiem, czy one są jeszcze dostępne, e, ale no, są świetne, naprawdę są świetne. Więc tak, e, natomiast no, tak jak mówię, każde mają jakąś swoją taką duszę, każde nadają się do czegoś innego. Em, ja, e, jak, jakby nie zwracam uwagi na to, kiedy je ubieram i na jaką okazję, e, natomiast zwracam uwagę na mój humor i na to, na co mam ochotę w tym, w danym momencie. Jak widzicie, jakbyście sobie powąchały te perfumy, to każdy jest z innej bajki. Ja właśnie tak lubię, lubię mieć zróżnicowaną, e, jakby perfumerię tutaj u mnie i lubię mieć wybór po prostu. E, I, i tak, dobrze, rozgadałam się. Do zobaczenia, cześć.